Siemaneczko, z tej strony Klaudyna i witam w nowym odcinku! Nie mam pojęcia, kiedy to zleciało, ale no dzisiaj jest niedziela, a to oznacza, że to jest ostatni dzień codziennych filmików. Powiem Wam, przez ten tydzień fajnie się tutaj rozkręciłam. Pamiętam, że na pierwszym live'ie, znaczy ogólnie na tych pierwszych live'ach to był taki stres, że ja nie mogłam. Na serio, to było coś strasznego. <laughs> A potem już wiecie, wkręciłam się w to i teraz już dla mnie jest to lajcik. I mam nadzieję, że tak samo będzie właśnie z YouTube'em. E, dzisiaj nie wyrobiłam się niestety z makijażowym challenge'em. Niestety miał być makijaż od tyłu, ale nie dałam rady zrobić tego y, makijażu, dlatego że no niestety cały dzień coś robiłam, później już było dosyć późno, a za chwilkę idę na grilla, także no nie dam rady, więc pomyślałam, że zrobię Wam taki szybki e, makijaż pięć do dziesięciu minut, czyli właśnie ten, co wykonałam, więc mam nadzieję, że Wam się takie coś spodoba. <laughs> Więc oczywiście zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, że się spodoba. Lecimy szybciutko z make-upem. Ja nakładam taki podkład z Eveline, jedną warstwę na szybciutko. O. I wklepuję. Powiem Wam, że ten podkład jest całkiem, całkiem fajny, jeżeli chodzi o takie naturalne krycie. Ja kupując go na tej promocji w Rossmannie, myślałam, że to będzie taki fajny zamiennik takiego podkładu z Catrice, co też jest kamuflaż coś tam, H D, jakoś tak się nazywa. Tamten jest tak mega kryjący i tak ładnie wygląda na twarzy. No i myślałam, że ten będzie taki sam, jak widzicie, ten daje taki mega naturalny efekt. Widzicie, mam tutaj cały czas jeszcze widoczne to moje zaczerwienienie, ale nie przeszkadza mi to, bo ja chcę mieć dzisiaj jak y, najbardziej naturalny ten makijaż. I taki efekt dał, jak widzicie, mm, fajnie, naturalnie to wszystko wygląda, tak wyrównał mi po prostu koloryt i, i co, nie zrobił oczywiście żadnej maski. I od razu lecę z korektorem. Tutaj sobie troszeczkę dam pod oczy. O, tutaj i na powieki. O, patrzcie, na brew sobie dam. <laughs> No dobra, niech tak zostanie. I wklepuję. Ten korektor też nie jest jakoś mega kryjący.
No już coraz lepiej wyglądam, e, więc teraz puder. Ja lubię nakładać gąbeczką, bo wtedy ten efekt mi się e, najbardziej podoba. Też nie jest jakoś te, e, taki mega wysuszający. Także git i ma całkiem taki spoko kolor, bo to jest ogólnie mm, bananowy. Także fajnie daje taki trochę żółtawy kolor, nie? Teraz brwi. Najpierw sobie przeczeszę lekko. Ta druga. Wezmę sobie e, taki cień do brwi. Mega szybka sprawa. O. I jeszcze te brwi sobie poprawię takim jakby pisakiem. On jest ogólnie z AliExpress i tak wygląda. Jak widzicie, ma tak jakby takie ząbki. O. Nie wiem, czy to będzie widać. O, ale on ma robić niby takie włoski. Teraz się lekko wykonturuję. Trochę tu. Tu. Tak, trochę na nosek też dam. A czemu by nie? Skoro ja już mam takiego kartofla, no to może będzie dalej kartoflem, ale mniejszym. Hm. Takim pędzlem jeszcze większym. Sobie tak jakby to, wiecie, rozblenduję. Moim dzisiejszym rozświetlaczem będzie w ogóle, to jest, yy, sorry, że jest brudny, ale to jest klej do rzęs na tym. Yy, taki z My Secret yy, cień sypki, a ja go używam jako właśnie rozświetlacz, bo jest w takim fajnym kolorze i daje fajny efekt. Mm, widzicie to? No, jest kozaczek. Jeżeli właśnie lubicie takie mocniejsze rozświetlenie, to polecam. Polecam właśnie zaopatrzyć się w ten cień. E, I troszeczkę tutaj dam. Tutaj. Jakby ktoś nie wierzył, to serio używam tej elektrycznej zalotki. Serio, jest naprawdę fajna. Więc i teraz użyję. O.
I tak jest efekt. I teraz użyję sobie dzisiaj dwóch tuszów. Na początku ten. I pewnie nim się trochę wybrudzę, bo on jest e, nowy. No, tak jak mówiłam, cała się tym wybrudziłam, nawet na nosie. Yy, ale jak to zaschnie, to oczywiście zetrę sobie to patyczkiem i wszystko będzie gides. Więc niech sobie to zaschnie, ja tylko starłam tego mojego pseudokolczyka i, i pomaluję sobie w tym czasie y, usta. I do tego użyję takiej konturówki chyba z Wibo. I jeszcze sobie tylko wyczyszczę te oczy i zaraz wracam. I tak to wygląda. Teraz sobie jeszcze ściągnę opaskę. E, kurczę, trochę te włosy mi się, bo, bo dopiero co je umyłam. E, przed nagrywaniem, widzicie, trochę mi się odbiło. Więc może bym zrobiła jakąś inną fryzurkę niż zwykle. Więc okej, tutaj mam taką frotkę. I zrobię sobie takiego kucyczka z tyłu. Ja sobie trochę wypuszczę tych włosów, niestety. Ja mam mało włosów, mam włosy cienkie, rzadkie. No ale trudno. Przynajmniej blond. <laughs> Dobra, może być coś takiego chyba, nie? To tutaj, a nieważne. Yy, będzie coś takiego. I może sobie sukienkę ubiorę. Okej, ja już jestem w sukience. Mam nadzieję, że Wam taki makijaż na szybko się podobał. E, nie wiem, maksymalnie pięć do dziesięciu minut ten makijaż mógł e, trwać. Mam nadzieję, że ten filmik nie będzie jakiś mega krótki. No ale nieważne, niedziela, więc y, dzisiaj sobie idźcie troszeczkę odpocząć, czy coś y, fajnego porobić, nie wiem, spędzić czas z rodziną, pobawić się z, z pieskiem, kotkiem, czy tam jakiego macie zwierzaka. Y, oczywiście życzę Wam ogólnie miłej niedzieli. Mm, mam nadzieję, że będzie również słoneczna y, jak dzisiejsza sobota. No bo wiecie, ja to nagrywam dzisiaj w sobotę, no bo dzisiaj idę na tego grilla.
A wy to dopiero widzicie w niedzielę. Więc ja już uciekam i mam nadzieję, że zobaczymy się tutaj jak najszybciej. <laughs> Dzięki, że byliście przez ten tydzień. Pa, pa! A no jakbym zapomniałam. Wpadajcie do mnie na Instagrama, bo wbijamy dwadzieścia tysięcy. Halo, halo. <laughs> No i teraz mogę się już spokojnie pożegnać. <laughs> Pa, pa! <laughs>